Cześć, idę na spacer. Zrobiło się wprawdzie znowu chłodno, ale troszeczkę popadało. Bardzo niewiele. Bardzo niewiele deszczu popadało. Liczę na to. Niebo jest zachmurzone, więc może jeszcze popada. Może będzie jeszcze pięknie. Bardzo brakuje nam deszczu. To jest coś, co jest nam bardzo potrzebne i w związku z tym czekam, czekam na ten deszcz z utęsknieniem. Ale wiosna coraz lepiej się nam rozwija. Jest coraz piękniej, coraz więcej zieleni, więc możemy się cieszyć. Chodź. Możemy się cieszyć. Ja się bardzo cieszę. Cieszę się otaczającej mnie zieleni. Z tego, co mam dokoła. I <clears throat> dla każdego z nas, pamiętajcie, bez względu na to, jaka jest pogoda, czy świeci słońce, czy pada deszcz, to właśnie to jest najważniejsze. Żebyśmy byli otoczeni zielenią, żebyśmy mogli normalnie oddychać. Normalnie. Bez maseczki. To jest bardzo ważne, żebyśmy oddychali. Żebyśmy nie przyjmowali do wiadomości tego, że nie możemy oddychać pełną piersią. Dla naszego organizmu, dla odporności naszego organizmu jest bardzo ważne przebywanie na świeżym powietrzu. Dlatego idźcie, idźcie w takie miejsce, gdzie nie musicie zakładać maseczki, gdzie jest po prostu zielono, gdzie możecie oddychać pełną piersią, gdzie możecie się cieszyć tym, co was otacza. I będąc właśnie w lesie, najłatwiej jest wyrazić wdzięczność Matce Naturze za to, co dostajemy. Już mówiłam, szczęście to stan umysłu. Każdy z nas, nawet wtedy, kiedy jest bardzo ciężko i bardzo trudno, kiedy nie wszystko jest tak, jak my chcemy, jak czujemy, jak chcielibyśmy zobaczyć, To nawet w takich sytuacjach najważniejsze jest to, żebyśmy mogli poddychać świeżym powietrzem, wyrazić wdzięczność Matce Naturze za to, że jest, za to, że żyjemy, jesteśmy na tej ziemi. To jest nasza planeta. Musimy o nią dbać i cieszmy się. Cieszmy się tym zielonym kolorem. On daje radość i ukojenie. Spokój. A ten spokój jest nam bardzo potrzebny. Najgorszą rzecz, którą możecie zrobić, to się bać. Najlepszą to być szczęśliwym, kochać siebie, swoich bliskich i cieszyć się każdego dnia.